Witam ponownie na kanale Upłat analizy giełdowe na życzenie i zapraszam na poniedziałkowe spółki ciekawe technicznie. W dzisiejszym spotkaniu oczywiście omówimy kolejne spółki, które wygenerowały ciekawe sygnały kupna po zakończeniu dzisiejszej sesji. Spółki, które pozwolą Wam zarobić pieniążki na kolejnych sesjach. Miejmy nadzieję, że tak się stanie, że zarobicie te pieniążki. Zanim zacznę analizy, to oczywiście zapraszam Was na moją stronę www.upławc.pl.biz, gdzie w zakładce Testuj usługi możecie teraz dołączyć do mojej grupy premium, testując wszystkie moje usługi w pakiecie premium przez 7 dni za darmo. Gorąco Was zapraszam. I jeszcze jedna promocja, jaką przygotowałem dla Waszych widzów, znajdziecie ją w opisie tego filmu. Powiem tylko tyle, że pierwszy abonament dla nowych abonentów moich możecie wykupić 30%, może nie tyle taniej, co na 30% dłużej. I tak kupując abonament na 3 miesiące dostajecie miesiąc gratis, kupując abonament na 6 miesięcy dostajecie 2 miesiące gratis. To jest tylko promocja dla nowych abonentów, którzy jeszcze nie byli na grupie premium. Oczywiście możecie najpierw przetestować moje usługi w ciągu 7 dni, a dopiero później wykupić abonament. Promocja dotyczy tylko właśnie abonamentu 3 i 6-miesięcznego, ale po 7-dniowym teście myślę, że przekonacie się do tego, że warto go wykupić i warto zostać abonentem grupy premium. A teraz już nie tracąc czasu, przechodzę do analiz spółek, które dzisiaj dla Was przygotowałem, które wygenerowały fajne sygnały techniczne. Oczywiście na początku tylko chcę powiedzieć, że wszystkie analizy, które tutaj usłyszycie, to są moje osobiste opinie i nie są to w żaden sposób rekomendacje w myśl prawa giełdowego ani w myśl prawa maklerskiego. I tak zaczynamy już przegląd dzisiejszych spółek od takich, które wygenerowały na zakończenie dzisiejszej sesji młot, czyli formację młota. Ona generalnie prawie zawsze jest prowzrostowa, bynajmniej w 80% to się sprawdza. I pierwszą z takich spółek jest XTPL. Właśnie na dzisiejszej sesji została wygenerowana formacja młota. Zobaczcie, jak to ładnie tutaj dzisiaj wygląda. Dodatkowo, co teraz wzmacnia znaczenie tej formacji, tego młota, jest to, że cena ponownie dotarła do bardzo silnego wsparcia, które jest w strefie między 65 a 60, prawie 7 zł. Po raz kolejny cena tutaj jest i po raz kolejny może to być bardzo fajna, ciekawa okazja do tego, żeby zakupić tę spółkę i dołączyć się do trendu wzrostowego. Oczywiście zobaczcie, że cena ta poruszała się długi czas w kanale spadkowym, który tutaj W marcu tego roku został wybity górą, wówczas cena dotarła do 84 zł z groszami. Teraz mamy korektę tego wybicia i zapowiada się to, że ponownie być może teraz będzie jeszcze krótka konsolidacja tutaj w tym zakresie, do powiedzmy do EMA 21 do 70 zł, ale zapowiada się to, że cena w końcu wybije poziomem docelowym dla wzrostów 92 zł. Kolejna spółka, która wygenerowała młot w dniu dzisiejszym, to jest Impera. Już patrzymy, skrót IMP. I tutaj mamy, zobaczcie, mamy bardzo ładny kanał wzrostowy. Tutaj mamy bardzo silne wsparcie. A więc podobna sytuacja do XTPL, z tym, że tutaj właśnie wsparcie teraz to działało już tutaj w połowie maja, 11 maja było odbicie i cena konsoliduje w bardzo wąskim zakresie. Między podstawą tego wsparcia na 3,65 a linią EMA 21, która, zobaczcie, jest na 3,98, czyli bardzo wąski zakres. Do tego ta konsolidacja przybiera w pewnym zakresie formę formacji flagi. A wiecie doskonale, że formacja flagi to jest sygnał kontynuacji trendu. A ten trend, jak tutaj widzicie, od listopada 2020 roku jest silnie prowzrostowy. Dlatego po tej konsolidacji, która teraz trwa obecnie, wybicie z niej powinno nastąpić w górę, jeśli zostanie przełamane te ostatnie szczyty tutaj. To jest poziom tej świecy, to jest taki najwyższy szczyt już z 29 kwietnia. Jest on na wysokości 4,35. Jeśli ten poziom szczytu zostanie przełamany, wówczas rozpoczynamy kolejną falę wzrostową. Najbliższy opór to będą te szczyty tutaj, czyli na poziomie 6,20, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby spółka zanotowała jeszcze wyższe wzrosty, wyższy zakres. Jak widzicie, są to historyczne szczyty, przynajmniej od 2000, jeszcze zobaczymy tutaj na wykresie miesięcznym. Tak, tutaj spółka zaczynała w 2014 roku, a więc te 6,20 to są historyczne szczyty i teraz cena idzie cały czas mocno na północ. Na wykresie RSX mamy sygnał kupna na oscylatorach, jeszcze sygnał sprzedaży lub neutralny, ale jeśli cena przebije EMA 21, rozumiem, że szybko pojawi się również na nich sygnał kupna i teraz będzie można dołączyć właśnie do ruchu wzrostowego na tej spółce. Stop loss pod tymi ostatnimi dołkami na 3,52, także bardzo bliski stop loss w przypadku, jakby cena chciała dokonać jeszcze większej korekty.
Kolejna spółka to jest Izostal. Izostal na dzisiejszej sesji również generuje sygnał młota, może nie za dużego młota, ale młota. Na wskaźnikach mamy wyraźne sygnały kupna, zarówno RSX, jak i wskaźnik Technical Ratings zbierający dane z kilkudziesięciu wskaźników dostępnych tutaj. I teraz należy się spodziewać kontynuacji wzrostu. Poprawię tutaj kanał wzrostowy, w którym cena przebywa, bo on tutaj troszeczkę rozjechał, ponieważ ta spółka już była dosyć dawno analizowana w naszej grupie. Kanał wzrostowy mniej więcej wygląda w ten sposób. Tak, tu mamy prowadzone po ostatnim i jak widzicie teraz cena jest na dolnym ograniczeniu tego kanału niedaleko. Tutaj widzieliśmy 24 maja odbicie od tego dolnego ograniczenia, powrót nad wsparcie, retest tego wsparcia, którym były te szczyty z marca oraz z kwietnia bieżącego roku, retest tego wsparcia. No i teraz należy oczekiwać wzrostu w kierunku górnego ograniczenia kanału, czyli przynajmniej do poziomu 4,88. Kolejna spółka to jest KLABATER. KLABATER, proszę Państwa, jednak proszę o uwagę troszeczkę. KLABATER jest w mocnym trendzie spadkowym, który, jak widzicie, swój początek miał już w sierpniu 2020 roku i ten trend jest naprawdę dosyć silny i mocny. Mocne wsparcie jednak, 4,21 tutaj znalazła cena i teraz widzieliśmy odbicie. Tutaj też był sygnał młota 26 maja mocny wygenerowany. Widzieliśmy odbicie, teraz trwa konsolidacja. Praktycznie te wszystkie świece po kolei tworzą takie cienie od dołu, które tak naprawdę są tutaj cały czas, załóżmy, że młotami i to powinno wygenerować jakieś większe odbicie. Z tym, że na Klabaterze proszę się na chwilę bieżącą nie nastawiać na jakieś większe wzrosty. Poziom oporu jest 5,30 i przy zakupie po obecnej cenie przy 5,30 uważam, że realizujemy swoje zyski. Na wskaźnikach mamy jeszcze sygnały sprzedaży, ponieważ w przypadku dopiero kiedy EMA 21 zostanie pokonana na wskaźnikach, wtedy prawdopodobnie zmieni się sygnał na kupno. Kolejna spółka KGL. Tutaj cena porusza się w kanale wzrostowym. Była jedna próba włamania tego kanału górą, było to w końcu sierpnia 2020 roku. Tutaj była próba włamania tego kanału dołem, to było teraz na początku maja.
Cena szybko wraca do środka tego kanału i teraz pokazuje, że ma chęć na większe wzrosty. Po wejściu do środka kanału widzieliśmy konsolidację, widzieliśmy kilka świec podażowych. Wybicie do góry nastąpiło 1 czerwca, no i w czerwcu zapowiada się, że to będzie kontynuowany trend wzrostowy w kierunku górnego ograniczenia kanału wzrostowego, które jest na wysokości 20,50 zł. Wsparcie w środku kanału jest EMA 21 na wysokości 17,20, dolne ograniczenie na 16,80, które powinny wspierać cenę. Dzisiejszy młot powinien jeszcze wspomagać kierunek północny na tej spółce. Kolejna spółka to jest Marvipol. Dzisiaj tych trochę spółek się nazbierało, ale Marvipol. Zobaczymy, ja tylko tutaj muszę ustawić, ja tej spółki nie analizowałem jeszcze teraz dla Was dosyć dawno już. Marvipol też porusza się w dosyć fajnym kanale wzrostowym i dzisiaj widzimy odbicie od EMA 21, wygenerowany sygnał młota, który świadczy o tym, że tutaj ta korekta spadkowa, formacja flagi, ta korekta przybiera formację flagi, zakończyła się na wsparciu na EMA 21 i teraz kurs może podążać na północ w kierunku 13 zł, czyli 2 zł do ugrania na tym ruchu tylko teraz na Marvipolu. Docelowo cena cały czas w mocnym trendzie wzrostowym, w poruszającym się kanale wzrostowym. <clears throat> Następna spółka to jest OZE Capital. OZE Capital zaliczyło ostatnio silne spadki z poziomu 3,66 z 18 maja. Na tej wysokości było maksimum. W ciągu czterech sesji zaliczyła praktycznie zjazd do minimum aż na 2,10, gdzie teraz trwa konsolidacja. I moi drodzy, tutaj został wygenerowany sygnał młota dzisiaj. Całkiem fajny, który może świadczyć, że to będzie odwrócenie trendu ponownie na północny, ale dopiero tutaj spółka do kupna według mnie jest po przekroczeniu tej linii trendu spadkowego, tej czarnej i EMA 21, czyli dopiero po pokonaniu 2,60. Na razie spółkę dodajemy do obserwacji, po pokonaniu 2,60 dopiero ją kupujemy, dlatego że ta konsolidacja może potrwać dłużej i tu jeśli sygnał młota zostanie zanegowany, to może być jeszcze jedna fala spadkowa. Wykres ja mam tutaj dosyć krótki, ponieważ ta spółka zmieniała nazwę i teraz wykres na TradingView od 5 stycznia. Jeśli ktoś chce, to oczywiście na innych wykresach, na innych po prostu aplikacjach można sobie wykres rzucić dłuższy tej spółki, ale tutaj już widać, że kanał spadkowy wybity dołem, teraz on jest oporem, oporem jest również EMA 21, także po przebiciu 2,60 kupujemy tę spółkę. Oczywiście teraz można próbować zagrać na odbicie tego kanału, kupując ją po 2,65, po 2,70. Można zrealizować swoje zyski przy głównym dolnym ograniczeniu tego kanału na 2,51. To były wszystkie spółki, które dzisiaj wychwyciłem, które wygenerowały formację młota. Jeszcze kilka innych spółek, które również są dosyć ciekawe sygnały dały. Jedną z nich jest grupa Kęty SA. Zobaczcie, mieliśmy kilka sesji podażowych. Dzisiaj dosyć mocne wybicie na dosyć, znaczy wolumen był wczoraj większy, dzisiaj również dosyć duży wolumen. I teraz cena może podążać ponownie na północ, ponieważ dzisiejsza świeca daje sygnał do tego, że te wzrosty jeszcze nie zostały zakończone i można się spodziewać ponownie retestu ostatnich szczytów na 656 zł. Jeszcze jedna spółka, Enter, również dziś po korekcie, również na dzisiejszej sesji mamy tutaj sygnał kupna i tutaj ważne jest to, że cena przebiła EMA 21 i teraz może dalej podążać właśnie w kierunku północnym, a jak zobaczycie, to ta spółka porusza się w całkiem ciekawym kanale wzrostowym. Już go dla Was rysuję, ten kanał wzrostowy. Jak widzicie, wykresy powstają wszystkie na Waszych oczach, żeby nie było, że ja coś tego. Także jest w środku tego kanału wzrostowego przebita EMA 21, czyli można uznać, że na chwilę bieżącą korekta się kończy i cel to dalsze wzrosty w kierunku 48 zł. I tak pomyśleć, że ja tę spółkę miałem kupioną w okolicach tutaj właśnie 18 czy 19 zł i ją sprzedałem gdzieś tutaj podczas tej konsolidacji, ponieważ myślałem, że ta EMA 200 zatrzyma już wszelkie wzrosty, a ona jeszcze tyle poszła do góry. No ale cóż, tak to właśnie bywa. I moi drodzy, Enter to była ostatnia spółka, jako tak na szybko przygotowałem dzisiaj do analiz giełdowych. Pamiętajcie, że te analizy moi abonenci mają wcześniej. Ten film jest jako niepubliczny dopiero po 48 godzinach, czyli dopiero po zakończeniu środowej sesji staje się on publiczny dla wszystkich widzów. Także gorąco zapraszam jeszcze raz do dołączenia do grupy Premium. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia. Cześć.